Siemanko, z tej strony Simon D i zapraszam Was na Fat Boy Vlog. No siemanko, cześć, słuchajcie, nagrywam z łapy. Fajny słoneczny dzień dosyć, tak prawie że słoneczny, ale ciepły, bez wiatru. Więc nadszedł czas, żeby podłubać przy motocyklu i przygotować go do sezonu, bo może jutro już gdzieś tam kawałeczek się chociaż przyjadę, może dziś. A do tego doszło parę klamotów, które chcę zamontować, słuchajcie. No i będziemy się bawić. Pokażę Wam, co mam. <laughs> Pamiętacie crash bar, który montowałem w zeszłym roku? Był crash bar, ale nie pasował dokładnie tak, jak powinien. Pasował dobrze, ale nie pasował doskonale. No i będzie założony teraz ten. Tak jak widzicie, tamten jest zdemontowany. Będzie założony ten, będzie fajnie. A oprócz tego zobaczcie, co do mnie przyszło. Taki chwalipościk, chwali filmik. Filtr Screaming Eagle wysokiego przepływu, który będzie zamieniony z tym tutaj oto filterkiem, który jest oryginalnie papierowy i tak jak widzicie koroduje lekko, a ten jest wielokrotnego użytku, jest już naolejowany w tej chwili, przygotowany do montażu, także na parę lat powinien styknąć, bo można go myć i odświeżać i napełniać, że tak powiem, nawilżać go olejem od nowa, nie? No i będzie ok. Motocykl cały zapyziały, troszeczkę taki po zimie, ale pierw zamontujemy mu rurę, umyjemy i wtedy założymy dopiero nowy filtr. Także taki jest plan, słuchajcie, na dzisiaj. Zaczynamy. Dobra, trzeba go <clears throat> zacząć, słuchajcie, odstresowywać po zimie. Dobra. Odpinamy mu ładowarkę. Był ładowany w zeszłym tygodniu do pełna przez cały weekend, więc prądu powinno być dosyć. Zamykamy koreczek. Ja tutaj mam kabelek wyprowadzony. I będziecie widzieli mnie tak trochę nie w halo, bo od pasa w dół, ale chwilowo to tak musi być. Staramy się to przetrwać. Ładowareczka idzie na półkę. Optimate 4, tak jak mówiłem. Dobra, polecam. Dobry sprzęcior. Dobra, słuchajcie, jest odbezpieczony. Można zdjąć mu węża takiego kolorowego, który nam przypominaczem jest o. I trzeba odblokować, słuchajcie. I trzeba odblokować kierownicę. No tak, no. Trzeba.
Żadnych kurde luzów nie wyczuwamy. Okej, to by było. No i słuchajcie, teraz tak. Trzeba zerknąć, jak tam wyglądały te dziurki od rureczki. Tam sobie dalej. Muszę sobie miejsce zrobić, bo tu jest trochę pierdolnik po zimie. Ale bardzo szybko mi ta zima minęła jakoś. Dobra, chcę teraz luknąć, jak tutaj to wygląda mi wszystko. Ach, tak. Tutaj jest miejsce na te śrubki. Tam było klejone na klej. Widzę, resztki Loctite'a są. Well, trzeba by było je przegwintować. Może niekoniecznie przegwintować, ale spróbować delikatnie oczyścić jakoś. No nic, zobaczymy, jak to pójdzie. W każdym razie spróbujemy. No słuchajcie, po zimie jedna z ważniejszych rzeczy do ogarnięcia w pierwszej kolejności i nie ma zmiłuj, bo pamiętacie, jak go stawiałem, no to pryskałem wszystko, łącznie z tarczami. Nie chcemy mieć zawalonych tarcz płynem, tym impregnantem do motocykli. I postaramy się sobie tutaj troszeczkę teraz to spłukać i zetrzeć po prostu. Coś słabo sika mi, chyba wezmę drugi zaraz, ale nie, leci ładnie. Będzie wyglądało to od czapy troszkę, ale tarczy trzeba właśnie w taki sposób, słuchajcie, potraktować po zimie, zanim zaczniemy obracać kołami. Bo ja po prostu nie chcę, żeby tu cokolwiek się tłustego mi na klocki dostało, nie? Wypłukujemy wszystko, co tylko jest możliwe. I teraz sobie mogę dopiero to kółeczko w tą stronę obrócić troszkę po zimie. O! I jeszcze wytrzemy raz. Dobra, tarcze są odtłuszczone, przynajmniej przednia. Idę do tyłu. I tylnia tarcza, dokładnie ta sama akcja do zrobienia. Trzeba ją po prostu odtłuścić, kochani, słuchajcie. Na razie po wierzchu. To, że zapryskujemy wszystko, to nie szkodzi, bo i tak będziemy ten motocykl dzisiaj. Ale ściągamy tą powłokę tłustą. Starczy po prostu. Hops.
Będzie ładna. I sucha tarczunia. Oczywiście powiecie tam pierdolenie, to się wytrze podczas jazdy. No nie. Niestety nie. Nie do końca zawsze będzie ten impregnat wchodził w klocki. I one będą po prostu, coraz większa siła będzie potrzebna, żeby skutecznie motocyklem hamować. A ten motocykl, słuchajcie, waży 317 kg plus ponad moje 100. No to sobie wyobraźcie, że takie 400 tam 25 kg musi się awaryjnie zatrzymać, a ma tylko dwa kółka. No to tak to jest, no musi być po prostu i tyle, nie? Hebel. Dobra, będziemy bawili się zaraz w zakładanie, słuchajcie, crashbara. No i dobra, w komplecie przyszły śruby. Oczywiście do mocowania tego crashbara. Taki zestawik mały. Ładne śrubeczki, spróbujemy je delikatnie tam wkręcić na razie, zobaczyć, żeby gwint po prostu ładnie chwytał. No bo w Harley'u zabezpieczenie gwintów jest takie dosyć średnie. Jak coś jest... No tak. Zobaczę zaraz, jaki to jest gwint w ogóle, wiecie. Sprawdzę, czy to jest calowy, czy metryczny. Przypuszczam, że metryczny. Zobaczę zaraz. O, no i dobra, muszę sprawdzić, czy ładnie nam będzie wchodziło. Przesmarujemy sobie to na razie. Śrubeczkę delikatnie i spróbujemy to wkręcić. Wchodzi elegancko, bezproblemowo. Słuchajcie, z tej strony jest elegancko, naprawdę ładnie. Czyli to zabezpieczenie, co ja zrobiłem w zeszłym roku, zapsikałem go takim bike protectantem. No i gwinty nie zeżarte, więc wchodzą ładnie paluszkami, można wkręcać. A to jest ważne, słuchajcie. Ja używam AC90, taki zamiennik WDK. Druga strona to samo, musimy zobaczyć, czy ładnie nam tutaj będzie cykało, słuchajcie. Mam nadzieję. Też wchodzi, że tak powiem, bardzo, bardzo ładnie, paluszkami, bez problemu. Zero rdzy. I to mi się podoba, słuchajcie, to jest doskonała sprawa w tym momencie. O, i mogę iść odpakowywać rurę. Będziemy ją przymierzać. U góry będzie wieszana na takiej śrubie. Dobra.
Rób pan, do roboty. Wow. Chwila prawdy. Crash bar jest, fajny. I żeby wam nie skłamać, cena takiego crash bara to 152 euro w niemieckim sklepie. No i sprawdźmy to teraz, jak to by powinno być. Czy to jakaś podkładka przychodzi? Chyba nie. Jedna, z jednej strony przychodzi podkładeczka, słuchajcie, z tej. No i myk, trzeba to spróbować zamontować. Z tego co wiem, będzie gehenna teraz, żeby to załapać przede wszystkim, bo to będzie ciężki temat. Nie? No i juhu, przyłapaliśmy tą śrubę w końcu. Nieszczęśliwą, nieszczęsną i straszną do zamontowania. I teraz potrzebujemy Loctite'a, słuchajcie, bo bez Loctite'a to będzie lipa, nie? Ale jeszcze jeden myk mi się przydało zrobić. Trochę daliśmy ciała. Jeszcze raz spróbujemy to zrobić tak samo. Już wiemy, jakim mykiem to łapać. Teraz Loctite'cik. Cyk. Teraz łapam jeszcze raz to samo. Jest chwycona. Jest chwycona. No tak. Dobra, tu jest. Tu by nawet podeszło, powiedzmy, że w miarę. Trzeba ustawić z tamtej, żeby weszło na zewnątrz nam to ładnie. Tutaj. By było wnet. No. Wnet by było, słuchajcie. Czyli znowu troszkę Loctite'a. Już nam tutaj ma troszeczkę dopomóc. Przyłap pan paluszkami. I druga strona. Teraz to wszystko trochę się pręży jeszcze, no bo się nie jest ułożone. Ale no i ta rurka wygląda wiele ciekawiej niż tamta poprzednia. Słuchajcie, wiele. Nie ma w ogóle dwóch zdań. Wygląda lepiej po prostu. Loctite'cik znowu. Myk. Dobra. I teraz tu trzeba troszeczkę na... Nic nie trzeba naginać, kurde, wszystko pasuje.
Ha, siedzi. Dobra, teraz trzeba stopniowo wszystko dociągać. Góra musi dojść ładnie. Tu są, widzicie, takie wcięcia. Nie wiem, czy to widać paluszkiem, jak pokazuję teraz. Pokażę wam z bliska, słuchajcie. Tak. Chodź tu. Ta nowa rura ma tutaj takie ładne wcięcia, że powinna elegancko, elegancko dojść do ramy. I w związku z tym będzie więcej miejsca dla tego przewodu hamulcowego. Tutaj go widać, który w tamtej rurze, która mocno odstawała i szła już tutaj łukiem, haczył o to. Tutaj nie powinien. Zobaczymy. Działamy dalej, no. Coś z tego powinno pasować, słuchajcie. A nasadeczki mam też tutaj na 3/8 cala. Będziemy się bawić zaraz. Najpierw dociągniemy troszeczkę tą górę, myślę. Gdzie jest moja? Ops. No jest miejsce dosyć.
A few moments later.
Dociągnięte. I jedna śrubeczka po środku, centralna. Piękna ta rurka jest, kurwa, piękna. Po prostu, słyszę kumpla. Jest na mieście, takim samym motocyklem jak mój. Pewnie zaraz tu przyjedzie. Słuchajcie, ja wam coś powiem. Z tamtą rurą on mi się podobał, nie? Ale z tą jest zajebisty po prostu. Ta rura jest... Zobaczcie. To jest konkretny crash bar, który ma ochronić wasze nogi w przypadku nie gleby przy pełnej prędkości czy czymś takim, ale ma ochronić wasze nogi, jeżeli ktoś otworzy wam drzwi na przykład, kiedy będziecie wyprzedzali w korku. Jeżeli motocykl was przeciągnie na parkingu, bo motocykl jest ciężki, a może to się zdarzyć, wtedy generalnie powinien się oprzeć motocykl na tej rurze. Tak to wygląda, słuchajcie, tutaj. Jedna śruba po środku, centralna. Tam jest specjalnie do tego przystosowane. Tutaj sprytnie zrobione wycięcia. Takie widzicie? Gdzie one są? Gdzie one są? Pokaż się. Ciężko to będzie widać może. Tu są takie wycięcia. Czyli to nie dotyka do ramy, bo nie ma prawa.
Tak to właśnie musi być tutaj. Tutaj jest tak samo. A szpary pomiędzy tym nie ma. Jest element dopasowany. Nie wiem, czy to będzie widać. Spróbuję wam to pokazać. Zobaczcie tutaj. Hops. Jest dociągnięty. Elegancko to wygląda. Bardzo mnie to cieszy. Teraz wam pokażę, co tu się dzieje. Teraz wam pokażę, co tu się dzieje. Na żywca. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ja to słyszę. Łaza! <laughs> Harry przyjechał.
Było słychać z daleka?
Kurwa, się słyszałem w mieście, jak byłeś. Jesteś na tym, na filmie. Trochę tutaj mamy ujęcia z dupy.
Mhm.
Ale to nic. Chodź, Adaś. A, czekaj, jeszcze.
Zapomniałem zapłon wyłączyć? Nie, jak
Kluczyki masz w kieszeni. Dobra, pokażę wam tą maszynę tutaj. Taka sama.
No, nie, kolor jest inny, jak taka sama?
Trochę kolor jest inny, no, dobra. <laughs> Ale ta sama konfiguracja, wydechy.
No. To samo.
No. Luksior. A już mówiłem 10 minut temu, że słychać cię, mówię, do ludzi, nie?
No.
Mówię, słychać kolega jedzie, mówię, kumpel jeździ już, mówię, już jest. A ja już mam rurę założoną, chodź, zobacz.
Idę.
Dobrze wygląda. Idealnie ta rurka wygląda, zobacz.
No pięknie.
Nie?
No pięknie. Mogę się przypasować, czy ona się No, to delikatnie.
Ale stoi na tym, stoi w powietrzu jeszcze. A czy nie wsiadę, bo on stoi na tym, Adam, wiesz?
Aha, czyli nie można, dobra.
Nie, bo się może spierdolić, albo będę dopiero ściągał, wiesz?
Piorun jest aha, bo to twoim olejkiem zapsikałeś. Jeszcze musisz umyć wszystko, nie?
No. No, chłopie, to jeszcze jest.
Ale to ładnie wygląda, ci powiem.
Ładnie wygląda, no.
Czekaj, muszę zdjąć kask, bo się jeszcze tak...
Dobra. Przerwa techniczna, kochani. Adaś jedzie.
Luzik.
Żeby zrobić kontrolę serwisu. <laughs> Kurde. To jest piękna sprawa, panie. Dwa takie same grubasy jeżdżą.
Czemu, że ja tam tędy przejadę?
Ja wiem, możesz. Nara.
Marka?
Dobra. Trzeba sprawdzić jeszcze poziom oleju w skrzyni biegów. Bo w silniku już sprawdziłem, no nie będę wam pokazywał, jak się w silniku olej sprawdza. I tu jest taki kurde koreczek. No i żeby tam się dostać, trzeba zdjąć tą osłonę sobie, nie? Bo to by było za łatwo. No i będziemy się bawić. Dobra, okej, zaczynamy. Dobra, podpowiem wam tylko, jak to wyglądało, jak się sprawdzało olej silnikowy w skrzyni biegów. Tutaj jest taki korek. Tylko dosyć słabo stąd widać, ale trzeba sprawdzić, nie powinno być więcej niż max, bo to niedobrze by było. No i trzeba teraz poskładać z powrotem te osłonki wszystkie i będzie olej sprawdzony. Tutaj oczywiście okazało się, że jak sprawdzałem, to nie działała kamera, była wyłączona, no i dupa, nie? No ale nic, dobra. Cyk fuch. <laughs> Plasticzek wchodzi tak, jakby ktoś się pytał. Ja się nagimnastykowałem 15 minut z tym, zanim odgadłem, co autor miał na myśli. No i dobra. Jest, jest. Dobra, zakładamy. Czyli tutaj można sobie od razu wytrzeć ładnie szmateczką do czysta od środka. Pyk. Pięknie. Z zewnątrz jest jeszcze obabrany, bo będzie obabrany jeszcze. Łobaben. I wchodzi tam. A jak wlazło i tam, to musi wleźć i tu. I przykręcamy najpan. Tutaj śrubeczkę. Ach, tak. Spasowanie jest generalnie dosyć funny. Na wcisk wlazło, wlazło. Tak jak pokazywałem, nie wiem czy pokazywałem, bo chyba kamera się włączyła. 3/8 kluczyk do korka oleju skrzyni biegów jest nam potrzebny. No i wtedy można sobie to właśnie sprawdzić tam. No i z powrotem odłożyłem oczywiście na miejsce, a zamykamy. Olej w skrzyni jest luks, jest czyściutki. Nie ma sensu go, że tak powiem, wymieniać. Najmniejszego sensu nie ma.
Z wyczuciem. Delikatnie. Osłona siedzi na miejscu. O, moje psy szczekają znowu. Ludzie łażą jak popieprzeni dzisiaj. No bo słońce, nie? Dobra, ta strona jest, słuchajcie. Olej w silniku też sprawdzony. Mogę Wam pokazać. Olej w silniku jest. Jest full, lekko over full jest, czyli ponad ten. Dlatego, że motocykl nie stoi na Jiffy standzie, tylko stoi na centralnym podnośniku i stoi pionowo. Ten bagnet jest przystosowany do sprawdzania pozycji na podnóżku. Nie?